Beim RheinEnergieStadion war natürlich die Herausforderung, die immer in großen Sportstätten gegeben ist, dass hier natürlich alle Veranstaltungen, Konzerte, Fußballspiele etc., also große Menschenmassen auftauchen.
Na stadionie Rhein Energie wyzwaniem było oczywiście to, co zawsze stanowi problem w dużych obiektach sportowych, na różnego typu imprezach, czy są to koncerty rockowe, czy mecze piłki nożnej. Pojawiają się tu wielkie tłumy ludzi.
Besonders im Jahre 2019 haben wir fast 1,9 Millionen Zuschauer hier können.
W 2019 roku mieliśmy prawie 1,9 miliona widzów, głównie za sprawą imprez letnich, 6 koncertów oraz oczywiście meczów Bundesligi pierwszej drużyny FC Köln, jak również licznych grup zwiedzających stadion.
Gerade natürlich besonders durch die Sommerveranstaltungen, 6 Konzerte, sowie auch natürlich die Bundesliga-Begegnungen vom 1. FC Köln sowie die zahlreichen Stadionführungen. Die elektronischen Schließsysteme haben wir mittlerweile jetzt schon seit über 14 Jahren im Einsatz.
Używamy elektronicznego systemu zamknięć od ponad 14 lat. Ze względu na wielofunkcyjne wykorzystanie stadionu jest dla nas niezmiernie ważne, że wkładki nie wystają z drzwi.
Der multifunktionalen Nutzung auch des RheinEnergiestadions ist es uns enorm wichtig, dass die Mauern Schließpanele nicht herausragen.
Po drugie, w naturalny sposób zapewniają bezpieczeństwo zarówno wewnątrz obiektu, jak i na zewnątrz i działają dobrze i pewnie także w chłodniejszych porach roku.
Zum Zweiten, dass sie natürlich im Indoor- sowie auch im Outdoor-Bereich eine sichere Dokumentation bieten und somit natürlich auch in kälteren Jahreszeiten immer gut und sicher funktionieren.
Und zusätzlich jetzt bei BlueChip auf Chip, blueSmart, den Kunden natürlich dass man eben noch flexibler, noch schneller Schließöffnungen kann, beispielsweise eben von einer Veranstaltung auf die andere.
Przy przejściu z systemu Blue Chip na blueSmart argumentem dla klienta było to, że nowy system jest jeszcze bardziej elastyczny. Szybciej można dokonać zmian w uprawnieniach dostępowych. Na przykład przy przestawieniu z jednej imprezy na drugą technicy obsługujący daną imprezę i pracownicy muszą być wyposażeni w klucze.
Bedeutet, die Techniker, Veranstaltungstechniker oder auch Personal wirklich sehr durch die Möglichkeit sehr flexibel diese Schlüssel auszugeben, diese Schlüssel danach wieder zu sperren oder mit zulassen, ohne dass ich dafür einzelne Türen anlaufen muss.
Teraz mamy możliwość wydania tych kluczy, zablokowania ich po imprezie lub nadania im innych praw dostępowych, bez konieczności podchodzenia do poszczególnych drzwi.
Die Umsetzung und Installation der Anlage konnten wir in 2 Monaten durchführen.
Wdrożenie i instalację systemu wykonaliśmy w ciągu 2 miesięcy.
Das ging auch sehr problemlos und sehr einfach, da das natürlich auch in der spielfreien Zeit durchführen.
Przebiegła bardzo sprawnie i bezproblemowo, ponieważ zrobiliśmy to w czasie, gdy nie ma meczów.
Im RheinEnergieStadion wurden ca.
Na stadionie zainstalowaliśmy około 450 komponentów blueSmart.
450 Blue Smart Komponenten verbaut.
Do tego dochodzi 650 kluczy, które są w użyciu.
Dazu kommen 650 Schlüssel, jede, die wir im Einsatz haben.
Na koniec zainstalowaliśmy również 3 czytniki aktualizujące dane.
Im Endeffekt wurden dazu noch 3 Chipleser, also Aufbuchleser installiert.
Auch die letzten 2 Jahre haben natürlich gezeigt, dass wir aufgrund der hohen Möglichkeiten, die auch ein neues Schließsystem bieten kann, das Ziel erreicht wurde.
Ostatnie 2 lata pokazały, że dzięki możliwościom, które oferuje system, osiągnęliśmy nasz cel. W szczególności sprawdził się wygodny sposób obsługi oraz funkcja czasowego nadawania dostępów.
Gerade natürlich auch in Bezug der geringen Schließkraft, die dann halt ein Schlüssel auch aufgrund von Zeitfenstern dann mit sich bringt, hat sich dies intensiv bewährt.